Chciałbym Wam pokazać moim zdaniem najbardziej ekonomiczny sposób na robienie gładzi. Jeżeli jesteście ciekawi, to zaczynamy. A jest to oczywiście metoda nanoszenia przy użyciu wałka oraz zalizywania tego przy użyciu noża. A dlaczego uważam, że to jest najbardziej ekonomiczny sposób? Ponieważ koszt inwestycji w nóż oraz wałek jest naprawdę znikomy, a bardzo jest w stanie przyspieszyć i ułatwić naszą robotę. Wiadomo, oczywiście szybciej można zrobić to przy użyciu agregatu, jednak inwestycja w agregat to koszt około plus minus 30 tysięcy złotych. Osoby, które zaczynają działać w gładziach, albo takie osoby, które właśnie chcą wyremontować coś na własną rękę, uważam, że powinny właśnie rozważyć zakup tych oto narzędzi. Oczywiście wcześniej zaaplikowaną masę przy użyciu wałka można z powodzeniem zalizywać również blichówką, jak i szpachelką fasadową. Jednak noże te zostały stworzone po to, żeby ładnie rozmywać ten materiał, który mamy zaaplikowany na powierzchni. Zasada przy nożu jest jedna najważniejsza, żeby starać się prowadzić te ostrze jak najbardziej równolegle do powierzchni naszej ściany. Bo jeżeli byśmy nasz nóż ściągnęli w ten sposób, to bardzo dużo masy zaaplikowanej z powrotem by wracało na nasze ostrze. Na tej inwestycji, by zrobić gładzie po całości, korzystam z Knaufa Roll and Spray. Ale nagram o tej masie osobny materiał, ponieważ uważam, że w pełni na to zasługuje. Dobra, bierzemy się do zaaplikowania masy na powierzchnię naszej ściany. Tutaj warto się skupić i zrobić to jak najbardziej równomiernie, ponieważ dzięki temu będziemy mieli później o wiele mniej roboty przy zalizywaniu tego.
Teraz uprzedzę kilka pytań, które zapewne pojawiłyby się pod tym filmem, a mianowicie co zrobiłem z tą masą, że mogę sobie pozwolić na przesmarowanie tak dość sporego fragmentu ściany i jednocześnie jeszcze nagrywając komentarze do filmu. Uwaga, zrobiłem z tą masą zupełnie nic, po prostu jest to jedna z jej właściwości, a mianowicie, że ma właśnie długi czas otwarty. Jednak nie wszystkie masy mają taką cechę.
Gdy mam już wstępnie naniesioną masę na powierzchnię mojej ściany, to biorę jeszcze raz wszystko, roluję w celu równomiernego rozprowadzenia jej właśnie na tej powierzchni. A w jaki sposób się upewnić, czy masa jest naniesiona równomiernie? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wystarczy popatrzeć i skupić się na tym, aby była równomierna struktura na tej powierzchni. I jeszcze jedna taka mała uwaga, wałkiem nie dojeżdżam do samych narożników, ponieważ po pierwsze jest to niemożliwe, a po drugie brudziłbym kolejne sobie powierzchnie. Dla osoby początkującej rekomendowałbym właśnie nóż o szerokości 60 cm, ponieważ 80, setki czy 120 wymagają już jednak trochę więcej wprawy, żeby tym sprawnie operować. I to, że nie ma masy w samym narożniku, nie stanowi żadnego problemu, ponieważ w czasie zalizywania i tak nam delikatny nadmiar masy zostanie na tym ostrzu i wtedy właśnie sobie zaczynamy od naszego narożnika. Dobra, biorę się do lizania.
Jak widzicie, mam delikatny nadmiar masy i teraz z tym właśnie nadmiarem zaczynam szpachlować od narożnika. Gdy mam już wstępnie wylizaną tą ścianę, to w kolejnym etapie za każdym razem pociągnięcia noża staram się, żeby on był całkowicie czysty. I zrobione.